Jak ocenić i poprawić swoją sytuację finansową? Sytuacja finansowa to ważny element ogólnego dobrostanu, wpływający na jakość życia, poczucie bezpieczeństwa i możliwość realizacji celów. Ocenienie i poprawienie swojej sytuacji finansowej wymaga świadomego podejścia, systematycznego działania i wykorzystania dostępnych narzędzi. W niniejszym artykule przyjrzymy się, jak rozpocząć analizę finansową osobistą i zbudować prawidłowy budżet domowy. Z tekstu dowiesz się również o znaczeniu oszczędności i inwestycji. Przyjrzymy się narzędziom do monitorowania sytuacji finansowej oraz planowania finansów na przyszłość. Analiza finansów osobistych – od czego zacząć? Pierwszym krokiem do poprawy naszej kondycji finansowej jest dokładna analiza osobistej sytuacji finansowej. Należy zacząć od zidentyfikowania wszystkich źródeł dochodów oraz dokładnego prześledzenia wydatków. Ważne jest, aby uwzględnić zarówno stałe koszty, takie jak czynsz, raty kredytowe, rachunki, jak i zmienne wydatki, takie jak zakupy spożywcze, rozrywka czy ubrania. Kolejnym etapem jest ocena stanu zadłużenia. Warto spisać wszystkie posiadane kredyty, pożyczki, karty kredytowe wraz z wysokością zadłużenia, oprocentowaniem oraz terminami spłat. Pozwoli to na zrozumienie skali zobowiązań i określenie, które długi powinny być priorytetowo spłacane. Analiza finansowa powinna również obejmować ocenę płynności finansowej, czyli zdolności do pokrywania bieżących zobowiązań. Wskaźnik płynności finansowej można obliczyć, dzieląc aktywa bieżące, gotówka, oszczędności, krótkoterminowe inwestycje, przez zobowiązania bieżące, rachunki, raty kredytowe, inne krótkoterminowe długi. Wartość tego wskaźnika powinna być powyżej 1, co oznacza, że posiadamy wystarczające środki na pokrycie bieżących zobowiązań. Budowanie zrównoważonego budżetu domowego. Budowanie zdrowego budżetu domowego to istotny krok w poprawie swojej sytuacji finansowej. Pierwszym elementem jest stworzenie realistycznego planu budżetowego, który uwzględnia wszystkie dochody i wydatki. Warto podzielić wydatki na kategorie, takie jak mieszkanie, transport, jedzenie, zdrowie, rozrywka i oszczędności. Dzięki temu łatwiej będzie śledzić, na co przeznaczane są pieniądze i gdzie można szukać oszczędności. Kontrola wydatków to kolejny ważny element zdrowego budżetu. Regularne monitorowanie wydatków i porównywanie ich z planem budżetowym pozwala na szybkie zidentyfikowanie obszarów, gdzie wydatki przekraczają założenia. Ważne jest, aby być konsekwentnym i dyscyplinowanym w przestrzeganiu budżetu, co pozwoli na uniknięcie nadmiernych wydatków i gromadzenie oszczędności.
Oszczędzanie to również niezbędny element zdrowego budżetu. Regularne odkładanie części dochodów na oszczędności pozwala na budowanie poduszki finansowej, która może być użyta w nagłych sytuacjach, takich jak utrata pracy czy nieprzewidziane wydatki. Dobrą praktyką jest automatyczne przekazywanie określonej kwoty na konto oszczędnościowe zaraz po otrzymaniu wynagrodzenia. Znaczenie oszczędności i inwestycji w zdrowie finansowe. Oszczędności i inwestycje odgrywają ważną rolę w budowaniu zdrowia finansowego. Oszczędności zapewniają bezpieczeństwo finansowe i elastyczność, pozwalając na radzenie sobie z nagłymi wydatkami bez konieczności zaciągania długów. Dążenie do zgromadzenia oszczędności odpowiadających przynajmniej trzymiesięcznym wydatkom jest dobrym punktem wyjścia. Inwestycje to kolejny krok w budowaniu niezależności finansowej. Dzięki inwestycjom możemy pomnażać zgromadzone środki i chronić je przed inflacją. Warto rozważyć różne formy inwestowania, takie jak lokaty, obligacje, akcje czy fundusze inwestycyjne. Kluczowe jest zrozumienie ryzyka związanego z każdą formą inwestycji i dywersyfikacja portfela inwestycyjnego, co minimalizuje ryzyko straty. Długoterminowe planowanie finansowe, które uwzględnia zarówno oszczędności, jak i inwestycje, jest niezbędne dla osiągnięcia stabilności finansowej i realizacji celów życiowych. Regularne inwestowanie, nawet niewielkich kwot, może przynieść znaczne korzyści dzięki efektowi procentu składanego, który pozwala na pomnażanie kapitału w czasie. Narzędzia do monitorowania stanu naszych finansów. W dobie cyfryzacji dostępnych jest wiele narzędzi, które pomagają w monitorowaniu zdrowia finansowego. Aplikacje do zarządzania budżetem, takie jak YNAB, You Need a Budget, Mint czy Pocket Guard, umożliwiają łatwe śledzenie dochodów i wydatków, tworzenie planów budżetowych oraz monitorowanie postępów w oszczędzaniu. Kolejnym przydatnym narzędziem są kalkulatory finansowe, które pozwalają na szybkie obliczenie różnych wskaźników finansowych, takich jak wskaźnik płynności finansowej, wskaźnik zadłużenia czy prognozowane zyski z inwestycji. Dzięki nim można lepiej zrozumieć swoją sytuację finansową i podejmować bardziej świadome decyzje. Platformy inwestycyjne, takie jak eToro, Robinhood czy DEGIRO, oferują narzędzia do monitorowania i zarządzania portfelem inwestycyjnym. Pozwalają one na śledzenie wyników inwestycji, analizę rynku oraz podejmowanie decyzji inwestycyjnych na podstawie aktualnych danych. Regularne monitorowanie inwestycji jest kluczowe dla maksymalizacji zysków i minimalizacji ryzyka. Planowanie finansowe na przyszłość, emerytura, inwestycje, zabezpieczenia. Długoterminowe planowanie finansowe jest kluczowym elementem zdrowia finansowego, umożliwiającym osiągnięcie stabilności i realizację życiowych celów. Planowanie emerytury powinno rozpocząć się jak najwcześniej. Warto zrozumieć, ile środków będzie potrzebnych na emeryturze, biorąc pod uwagę inflację, przewidywane wydatki i styl życia. Skorzystanie z planów emerytalnych, takich jak IKE, IKZE czy PPK, pozwala na systematyczne odkładanie środków z korzyściami podatkowymi.
Inwestycje są nieodłącznym elementem długoterminowego planowania finansowego. Regularne inwestowanie w różne instrumenty finansowe pozwala na pomnażanie kapitału i budowanie zabezpieczeń finansowych. Ważne jest, aby inwestycje były dobrze zdywersyfikowane, co minimalizuje ryzyko i zwiększa potencjał zysku. Zabezpieczenia finansowe, takie jak ubezpieczenia na życie, zdrowie czy majątkowe, odgrywają kluczową rolę w ochronie przed nieprzewidzianymi zdarzeniami. Dzięki nim możemy zabezpieczyć siebie i swoją rodzinę przed finansowymi konsekwencjami nagłych wydarzeń. Regularne przeglądanie i aktualizacja polis ubezpieczeniowych zapewnia, że zawsze jesteśmy odpowiednio chronieni. Podsumowując, zdrowie finansowe to kluczowy aspekt naszego życia, który wymaga świadomego podejścia i systematycznych działań. Analiza finansowa osobista, budowanie zdrowego budżetu, oszczędności, inwestycje oraz planowanie na przyszłość są fundamentami, które pozwalają na osiągnięcie stabilności i realizację życiowych celów. Wykorzystanie dostępnych narzędzi i technik wspiera nas w tym procesie, umożliwiając lepsze zarządzanie finansami i osiągnięcie finansowego dobrostanu.